Siema, siema, Tori, witajcie w ostatnim odcinku w dwa tysiące dwudziestym drugim roku na moim kanale ze Stumble Guysa i pora na mocny film. Mianowicie w tym odcinku nie będziemy się już zajmować dwa tysiące dwudziestym drugim rokiem, tylko zajmiemy się dwa tysiące dwudziestym trzecim rokiem właśnie w Stumble Guysie, w naszej gierce. Co się wydarzy w tym nowym roku? Jakie będziemy mieli zmiany? Co nowego dodadzą twórcy w przeciągu tego roku? No dzisiaj o tym sobie opowiemy, mam mnóstwo nowości, więc koniecznie oglądajcie od początku do końca, żeby nic nie przegapić. Zróbmy tak, że każda jedna łapka w górę pod tym odcinkiem to jeden gem, którego muszę doładować do Stumble Guysa, czyli przykładowo jak wbijemy dwa tysiące lajkaczy, to dokupuję dwa tysiące gemów do Stumble Guysa. A dodatkowo możemy zrobić tak, że każde sto subów nowe na moim kanale to jeden spin więcej, którego otworzę w kolejnym odcinku, więc mordeczki koniecznie subskrybujcie, żeby nic nie przegapić. Zanim do tego wszystkiego przejdę, szybciutko chciałem jeszcze podziękować wszystkim nowym dziesięciu wspierającym. Jest to Wojtek, Grzegorz, Fortnite, Leon, Rico, Małgorzata, Olek, Antek, Szymon i Pros. Jak też chcecie wspierać mój kanał i chcecie, żebym was pozdrowił w odcinku i mieć wiele innych fajnych bonusów, no to koło przycisku subskrybuj macie przycisk wesprzyj, naprawdę polecam, mordeczki. Dobra, zacznijmy sobie od tego, że w styczniu będzie już dużo grubych, kozackich zmian. I to jest bardzo ważne, że styczeń da nam od razu nową aktualizację, nowy karnet, dużo nowych skinów i dużo nowych innych rzeczy, darmowe prezenty i tak dalej. Między innymi o tych specjalnych krokach i o specjalnej emotce mówiłem wam już we wcześniejszym filmie. One wam się tutaj wyświetlają, ale nie będę się o nich jakoś specjalnie rozpowiadał, bo to już chyba każdy z was wie. O tym, że będziemy mieli też nowe specjalne spiny, w którym będą do trafienia te emotki, na przykład do zrzucania czy do kopania, no to też już raczej wiecie, bo też wam to mówiłem w poprzednim odcinku, tak się to koło będzie prezentowało. Będzie ono bardzo ciekawe. Oprócz niego wejdą też inne koła, no i w tych kołach będą do zdobycia różne skiny. I łącznie z tego co kojarzę będziemy mieli koło dwunastu albo jedenastu nowych skinów, które są już potwierdzone i najprawdopodobniej większość z nich właśnie wbije w styczniu do giereczki. Większość z nich też już jakiś czas temu wam prezentowałem, ale szybko po kolei wam jeszcze je przypomnę, jakie skinki wejdą w styczniu do naszej gierki. A więc po kolei, na początek ten oto bober, czy tam kapibara, czy nie wiem co to może być, widzowie, ale no taką się prezentuje. On jest z tego co kojarzę legendą, skinek całkiem spoko i na pewno będę chciał go trafić, bo tak śmiesznie się nim gra w giereczce, jak widziałem taki gameplay jeden. E, następnie, mordeczki, mamy taką faraonkę, e, pani faraon, tak ona się prezentuje, złota w połączeniu z białym kolorkiem i niebieskim, też całkiem jest spoko. E, lecąc dalej mamy <laughs> coś takiego, e, w okularkach, taką wyluzowaną z ciekawym fryzem, mi ona przypomina trochę Ems z Brawl Stars. Nie wiem jak wam, ale według mnie jest troszkę taka podobna. E, następnie mamy przekozackiego skinka, którego muszę mieć i bardzo chcę mieć. E, jest to taki oto świecący ziomeczek, on jest normalnie czarny, ale ma takie świecące paski, które mu tak fajnie się świecą. I uwierzcie mi, że w grze to jest mega efekt i bardzo ładnie to wygląda. E, oprócz tego następnie znowu mamy takiego faraona, tylko on jest chyba jakimś ptakiem, a nie człowiekiem, nie wiem, ciężko mi to powiedzieć, mordeczki, ale prezentuje się też dosyć ciekawie. E, następnie mamy Retro Gaia, który właśnie tam będzie, no, dla wielu osób na pewno z łatwością do odblokowania. E, oprócz tego mamy Pixel, Pixel ziomeczka minecraftowego, tak go nazywają niektórzy, on jest też giga spoko i też będzie o nim na pewno już za niedługo głośno.
Mamy króliczka, w sumie to nawet można powiedzieć, że dwa króliczki, tylko jeden to jest taki zwykły, normalny króliczek różowy, bardzo ładny, a drugi to jest człowiek króliczek, czyli po prostu w takim przebraniu jakby królika, czy tam też może kotka, nie wiem w sumie co to jest, z kapturem, też taki różowy, ładnie się prezentuje, podobny w sumie do tego. Następnie mamy tego smoka, o którym wam mówiłem, on też będzie właśnie mordeczki i on najprawdopodobniej będzie w karnecie. Zresztą ten karnet już zaraz wchodzi, jak oglądacie ten odcinek, to dzień nie minie i będziemy mieli nowy karnet. Następnie mamy mordeczki też kolejnego faraona, trzeci skin faraonów, więc dużo takich faraonów będzie, jak widzicie. No i został jeszcze skinek specjalny. On, nie jestem pewien, czy wejdzie na pewno już w styczniu, ale na pewno wejdzie do Stumbla. No i jest to mordeczki ten oto straszny szkieletor. Ej, mi się on mega podoba, co jak co, ale naprawdę robi robotę ten skinek. Jest bardzo ładny. No i będę chciał go mieć, na pewno będę robił grube polowania na niego. Więc no tu już wam przedstawiłem te wszystkie skinki. To oczywiście nie są wszystkie skiny na cały dwa tysiące dwudziesty trzeci rok. To są wszystkie skiny na styczeń, na ten miesiąc, który będzie i może na jakiś tam początek lutego. Ale później oczywiście w kolejnych miesiącach będziemy dostawali kolejne fajne skiny. No ale na ten moment właśnie tak one się prezentują i są naprawdę bardzo ładne. No i co, mordeczki, napiszcie mi w komentarzu, jak dotrwaliście do tego momentu, który z tych skinów podoba wam się najbardziej, bo w sumie to jestem ciekawy, nie? Możecie mi napisać i wtedy będę starał się przypinać wam serducho. W nowym roku w Stumble Guysie będziemy mieli mnóstwo eventów. Chodzi tutaj na przykład o jakieś święta, czyli mamy Wielkanoc normalnie na świecie, w realnym życiu, no to w Stumble Guysie też będzie dużo fajnych rzeczy właśnie z okazji Wielkanocy. Mamy jakieś inne święta typu Halloween, no to wiecie w sumie, bo Halloween było już ostatnio, no to też w Stumble Guysie mordeczki mamy halloweenowe skiny i tak dalej. No co miesiąc praktycznie coś mocnego będzie. Ale ponoć ma się też troszkę zmienić menu. Tu macie przykład, jak ono mogłoby wyglądać na mojej miniaturce. No jest to mocne, akurat tak na pewno raczej nie będzie wyglądało tak samo, ale to by była spoko rzecz, gdyby to tło w menu nie było takie zwykłe niebieskie, tylko żeby było może jakieś animowane w jakichś różnych takich fajnych kolorkach. Gdyby to było w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, byłoby na pewno spoko, takie po prostu ulepszone. Na pewno właśnie wyglądowo będzie to dużo lepiej wyglądało. Co ciekawe, na pewno będziemy mieli dużo nowych trybów. Dużo nowych trybów się szykuje, myślę, że w rok wejdą minimum cztery nowe tryby, a może i nawet więcej, zobaczymy. Pierwszy z nich w styczniu raczej nie wejdzie, ale w lutym, w marcu myślę, że już pierwszy możemy taki obejrzeć. No bo ostatnio mieliśmy samochodziki, one tak nie tak dawno w sumie wbiły, ale nowa mapka na pewno jeszcze za niedługo jakaś będzie, więc możemy ją wyczekiwać w tym nowym roku. I tu macie przykładowo, jak ona by mogła wyglądać. Zobaczcie, mamy tutaj coś takiego, taki urywek. To tam widziałem na zagranicznym YouTube, YouTubie, że coś takiego pokazywali. Tu są jeszcze inne zdjęcia z tej mapki takie pokazane. Myślę, że ta mapka by się ciekawie prezentowała. Oczywiście też nie wiemy, jak dokładnie by wyglądała podczas gry, jakby to no dokładnie wyglądało, ale tu macie przykłady właśnie, jak ta mapka się może prezentować. Jak już wcześniej mówiłem wam o tym nowym wystroju menu, e, czyli o takich nowych rzeczach, które są w menu, widzowie, e, czyli w naszym głównym lobby, po prostu tam, gdzie zaczynamy gierki, gdzie wybieramy skiny i tak dalej, no to mogłaby tam dojść też taka jedna nowa opcja i możliwe, że twórcy coś właśnie z tym ogarną i ona za niedługo dojdzie. A mianowicie byłaby to zakładka Friends, czyli znajomi, że moglibyśmy w Stumble Guysie dodawać siebie do znajomych i normalnie zapraszać znajomych poprzez po prostu ich niki.
e, do gry i tak dalej. Moim zdaniem byłaby to spoko rzecz, w większości gier takie coś jest, a w Stumble tego nie mamy. W Stumble możemy dołączać przez kod, e, ale na przykład w takim Brawl Stars możemy i dołączać przez kod i na przykład wysyłać zaproszenia poprzez znajomych, nie? Jak ktoś jest z naszych znajomych, to po prostu go dodajemy do gierki i wtedy mu się wysyła zaproszenie. I takie coś w Stumblu byłoby też giga spoko, gdyby można było to ogarnąć. E, fajna rzecz, gdyby można było właśnie do znajomych dodawać e, na przykład was, widzów, żebym miał was w znajomych w Stumble Guysie. No dla mnie to było naprawdę mega, mega spoko e, i myślę, że właśnie w tym roku mogłoby to wejść. Zobaczymy, czy to się sprawdzi. Oczywiście w tym roku w sklepie też nas będzie czekało wiele darmowych podarunków i prezentów. Pierwszy, tak jak mówicie, mówiłem, będziemy mieli już mordeczki e, z okazji Sylwestra Nowego Roku, e, ale to jest dopiero pierwszy. Liczę też na to, że twórcy dodadzą tak jakby więcej leveli. Teraz ma maksymalny level, jaki można mieć w Stumble Guysie, to jest dwudziesty, co nie? Wow, jak mnie wybiło, co jest? <laughs> Maksymalny level, jaki można mieć, to jest dwudziesty. E, no i mordeczki, jak już wbijecie dwudziesty level, to wyższego się nie da. A generalnie mogłoby być coś takiego, żeby twórcy po prostu powiększyli te poziomy i żeby dalej dało się je wbijać. To by była na pewno spoko rzecz. E, Co chwilę będą dodawane oczywiście nowe emotki, nowe animacje i tak dalej. E, Będzie tego mnóstwo, twórcy będą fajne rzeczy wymyślać, e, więc wszystko się będzie na pewno rozwijało. Skiny, które były mordeczki eventowe, już się ich nie da zdobyć. Myślę, że będą wracały stopniowo w ofertach. Tak jak na przykład ostatnio był taki jednorożec do kupienia w ofercie, e, który no wcześniej nie dało się go kupić, no to tak samo był jeszcze zombiak do kupienia, więc reszta tych skinów, które dało się tylko zdobyć na przykład poprzez e, koła fortuny albo poprzez ofertę i już teraz się nie da, e, no to myślę, że one jeszcze wrócą. Jak na przykład Amethyst Nyx, która jest tego przykładem, czyli ten fioletowy skinek coś specjalnego, myślę, że jeszcze będzie do zdobycia. No i może teraz powiedzmy troszkę więcej o skinach specjalnych. Tak jak mówiłem, jednego z nich już wcześniej wam pokazywałem. Był on bardzo fajny, taki szkielet straszny, y, ale oprócz niego też planują twórcy na pewno dać o wiele więcej tych specjalnych skinków. Myślę, że tak z cztery skiny w roku, albo może nawet pięć wejdzie, y, jeśli chodzi o cały dwa tysiące dwudziesty trzeci rok, więc no troszkę tego może być. Y, Między innymi jeszcze coś, myślę, że związanego ze szkieletem będzie, że ten, co wam pokazałem, to nie jest jedyny taki szkieletowy skin, coś specjalnego, tylko coś jeszcze z nim będzie związanego, y, ale to się za niedługo na pewno jeszcze przekonamy bardziej, widzowie. Y, No i co, no polecam wam w ogóle śledzić mój kanał, żeby być na bieżąco tutaj z wszystkim, bo naprawdę uwierzcie mi, że warto tutaj subskrybować, ja o wszystkim staram się was informować najszybciej jak się da. E, Dużo fajnych nowości, dużo openingów, dzisiaj akurat openingu nie ma, ale tak jak mówiłem, tyle ile wbijemy łapek w górę pod tym odcinkiem, tyle gemów będę musiał kupić i za to już openingi będą mocne. E, Też fajne tutaj serie prowadzę, jak na przykład Pogromcy Mitów, więc naprawdę widzowie warto mnie tutaj subskrybować, najlepiej z dzwoneczkiem. I w sumie tym miłym akcentem będę kończył ten odcinek, jeśli dotrwaliście do tego momentu, to napiszcie mi w komentarzu, widzowie, jaka była taka jedna najlepsza rzecz, y, która doszła w dwa tysiące dwudziestym drugim roku do Stumble Guysa. Czy na przykład nowa mapka, y, ta y, Hot Wheelsowa, czy jakaś inna, y, czy może na przykład jakieś specjalne tutaj kręconka, y, jak te, które widzicie, świątecznych zabawek, czy y, jakieś inne jeszcze, które były wcześniej, jakiś skin specjalnie, co też teraz wbił, wam się mega podoba. Możecie mi napisać, widzowie, śmiało w komentarzu, będę wtedy widział, że oglądacie do końca. Ja ten rok kończę zadowolony na pewno z wieloma fajnymi nowymi skinami, które zdobyłem. E, Ten skinek jest moim ulubionym, jeśli chodzi o nowy rok, o ten, który był wcześniej, w sensie o dwa tysiące dwudziesty drugi. No i czekamy teraz na nowe skiny w dwa tysiące dwudziestym trzecim. Trzymajcie się do kolejnych odcinków, siemano!